Pan Mariusz Król jest dzisiaj razem z nami. Drodzy Państwo, inicjujemy wystawę pod tytułem Fantasmagorie. Panie Mariuszu, nieco tajemnicze brzmi. Tajemniczo brzmi.
Brzmi tajemniczo, ale da się to jakoś ugryźć i poukładać w głowie. Świat, który jest nie do końca jawą, nie do końca snem, nie do końca rzeczywistością. I tu następuje wymieszanie tych wszystkich elementów i starałem się pokazać to, co siedzi właśnie na pograniczu tych światów.
Jakby pan scharakteryzował techniki, którymi pan się posługuje, jak pan to nazywa, jak pan to rozumie?
Dość szerokie spektrum, ponieważ ulubiona technika to grafika, ale też i częściowo malarstwo, posługuję się też malarstwem, również kolażem i połączenie trochę malarstwa i trochę grafiki takiej tradycyjnej.
Jest pani gościem w dzisiejszej wystawy Mariusza Króla. Proszę powiedzieć, jak wystawa ci się pani podoba?
Bardzo mi się podoba. Znamy Mariusza od lat. Jesteśmy niezmiernie wzruszeni tymi pracami. Nie widzieliśmy ich aż tylu i naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem.
Skąd pani przyjechała?
Jesteśmy z Koszalina.
Czyli można powiedzieć, bliscy znajomi pana Mariusza.
Znamy się od lat, przyjaźnimy się, ale no, odkryłam chyba jego drugie oblicze tutaj, naprawdę.
Przyjechaliśmy z Koszalina, Tomasz Majewski i moja żona.
Dorota Popowicz-Majewska.
Drodzy Państwo, wiem, że prowadzicie blog artystyczny i ta wasza wizyta również ma charakter zawodowy.
Tak, wspólnie z żoną prowadzimy stronę na Facebooku Wernisaże i inne Miraże. Zamieszczamy tam fotorelacje z różnych wydarzeń artystycznych. Przede wszystkim są to wernisaże, ale też jeździmy na plenery, jeżeli jest taka okazja.
Twórczość pana Mariusza Króla nie jest wam obca.
Mariusz Król to przede wszystkim nasz serdeczny przyjaciel. Bardzo często odwiedzamy go w jego galerii w Koszalinie. No i jak już powiedziałam wcześniej, to mój kolega z liceum plastycznego, który kończył dużo wcześniej przede mną, niemniej jednak w Koszalinie grupa absolwentów to jest taka bardzo związana ze sobą grupa i trzymamy się razem. Ja w ogóle odbieram Mariusza jako twórcę Grafika, bo te jego niesamowicie dokładne szczegóły grafiki. Ja już kilka razy pytałam się, Mariusz, skąd ty to bierzesz? On mówi, no z głowy. No tak biorę po prostu pisak czy ołówek i tak jak siadam, to mi rysuję i tak mi wychodzi.
A ja jeszcze Mariusza cenię jako fotografa. Bardzo często spotykamy się w Koszalinie na różnego rodzaju wernisażach i oboje fotografujemy. On robi zdjęcia i ja. I bardzo uwielbiam jego spojrzenie i myślę, że chętnie zaprosiłbym go do moderowania na naszej stronie, żeby też wrzucał swoje zdjęcia.